Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Michael, a dzisiaj nagrywamy Swords and Sandals trzy Solo Ultratus. Dokładnie. Będziemy... Niestety ja nie będę już się wtrącał, bo wiem, jak lubicie słuchać muzyki, więc wam puszczę jakąś fajną muzykę.
Co to jest, że wszystkich na kolana powala, membrany ściany bębenki rozwala, powietrze wypierdala. To, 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 nowa fala. Co to jest, że wszystkich na kolana powala, membrany ściany bębenki rozwala, powietrze wypierdala.
Tak, chcę teraz jedno przypomnieć. Ten. Muszę wam przypomnieć to, że chciałem nakręcać odcinki w Minecrafcie i na koniec odcinka dam screenshoty, żeby udowodnić, że grałem w Minecraft, ale chciałem nagrywać, bo nie, bo ponieważ bardzo lubię, ale niestety coś się zepsuło w Minecrafcie. No dobra, to nie przerywam już więcej i możemy grać i oglądać.
A nie zgody do zrobienia szkody. So, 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 come follow me. So, zobaczysz, co zrobi twoja szyja. So break your fucking neck jak bossa boss. Ta produkcja nigdy nie powie dość, aby prowadzić cios. A, a więc błagaj o litość. Co to jest, że wszystkich na kolana powala, wybrane ściany bębenki rozwala, powietrze wypierdala. To, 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 to nowa fala. Co to jest, że wszystkich na kolana powala, wybrane ściany bębenki rozwala, powietrze wypierdala. To, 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 to nowa fala. Nowa fala. Kiedy leci taki bici, bo nie mówię przecież, a zgłosi nie każdy słyszy to, czuje to, widzi to, to nie Da Vinci to. To daje nam siłę jak idzi głębę widzi, bo jeden to kocha, drugi nienawidzi i ma w życiu to. Kiedy my nawijamy pod te bity widzimy, wiesz co robimy, Babilon palimy, na zgliszczach tańcujemy się bawimy, robić się nie damy, a popiół zostawimy. Co to jest, że wszystkich na kolana powala, membrany ściany bębenki rozwala, powietrze wypierdala. To, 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 to nowa fala. Co to jest, że wszystkich na kolana powala, membrany ściany bębenki rozwala, powietrze wypierdala. To, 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 to nowa fala. Tak, są wszyscy kłótni tu brak, nalany pełen pak, przeładowany glak. A jak fałszywych rozwala to smak, nieunikniony atak. Słuchaj brat, w końcu ludzi pełna sala. Odczuję na sobie, co to znaczy nowa fala. Nowe gówno, świeże, dobre gówno, już z dala. Nie kupisz tego za zlita, za funta, za dolara.
Żeton, nie bądź jak brzdąc po pałach, mur beton, że opadnie ci to para. Para w domach, Habiba na klatkach. Będzie słyszał to i mówił masakra. To dopiero Jacka odpowiedź nie zaga.
Dobra, to już kończymy naszą... To już kończymy nasz odcinek. Zagrajmy Swords and Sandals trzy Solo Ultra. Mam nadzieję, że się podobało. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i dodawajcie do ulubionych. Dobra? Pa, pa! Trzymajcie się, cześć!
Uff. O, widzę, że nowy dzień wstał. Super. Miło, że znów jesteście tutaj, ludzie. Poświęciliście swój czas na to, by posłuchać sobie Grubsona. Tak jest. Szczery przekaz. Zaczynamy. Dzień dobry, dobry wieczór. Ha, ha. La, la. Tak jest. I to leci tak. Słuchajcie, słuchajcie tego, ludzie. Chłopaki dali mi klucz do wrót, bym mógł iść swoją drogą. Więc idę nie sama załogą, zacieszamy srogo. Przeszłość mamy nieubogą, chyba wiesz, co tam się bawię, nie tylko na dobrej zabawie. Dali mi szansę, nie po to by pisać romanse, jadąc dyliżansem, w tym roku tak szampana masę. No nie, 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 H I P H O P, przez życie prowadzi mnie, raz truptem, raz galopem. Ludzie się kłócą, co to tak naprawdę jest. Czy hip-hop, rap, reggae, dancehall czy jazz? Prosta jest odpowiedź, Grubson robi to, co kocha, a przede wszystkim robi swoje. To dobra muzyka, znasz te imię i nazwisko. Dobra muzyka, lekarstwem na wszystko. Dobry hip-hop, bo szczery hip-hop, jak hip, jak piłka, hop, jak boisko, ziom. Ale i tak, to wszystko to coś więcej niż muzyka. Nie jointy, piwko, czy nabita piwka. To sposób bycia bez zdobycia złotego i sprzedania się jak śliwka. Kolejny tak, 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 cały czas od nowa.
Niezależny od nikogo, zawsze robię swoje, tego się trzyma.
Kolejny tak, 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 cały czas od nowa.
Niezależny od nikogo, zawsze robię swoje, tego, tego się
Co się dzieje z hip-hopem w Polsce? Zapominamy, kto jest synem, a kto ojcem. To nie fury, hity, kobiety i dolce. W teledyskach, ale mówią, że to nie słońce. Ej, wyjdę na słońce, ono doda mi energii, bo od słuchania niektórych M C dostaję alergii. Idzie się wnerwić, gdzie się podział styl? Jedni chcą szybki smak, drudzy chcą szybki speed. Polska to nie szybki bill. Teraz w modzie spisy, lisy, od nienawiści połamane długopisy. Pancze i dofrany, a w tekstach monotonia. Flow z dupy wysrany, na koncertach kakofonia. Jeden z drugim o tym samym, w dodatku tak samo brzmią. Gdzie się podział flow, ziom? Rób swoje, trenuj, nie idź na łatwiznę. Szczurami się nie kieruj, bo dla nich to tylko biznes.
Kolejny tak, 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 cały czas od nowa. Niezależnie od nikogo, zawsze robię swoje. Tego się trzyma. Kolejny tak, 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 cały czas od nowa. Niezależnie od nikogo, zawsze robię swoje. Tego się trzyma. Tego się Tego się trzyma. Tego się trzyma. Tego się trzyma. Tego się trzyma.
Yeah, D J Twister.